Tego sondażu jeszcze nie było. Partia, której tak naprawdę nie ma, bo nie jest zarejestrowana, wygrywa wybory. Ruch Pawła Kukiza w badaniu I B R I S wyprzedza PiS i P O. Do Sejmu wchodzi jeszcze Nowoczesna kropka P L, ugrupowanie Ryszarda Petru. Poza Sejmem znajdują się P S L, Korwin i S L D. Premier Paweł Kukiz? Czy to jest realny i dobry scenariusz dla Polski? Pani Kingo?
Nie, nie jest, moim zdaniem nie jest ani realny, ani dobry. Polacy zauroczyli się Kukizem, ale zauroczenie ma to do siebie, że jest krótkie.
Panie Macieju?
Na szczęście nierealny. Paweł Kukiz odpowiada na realne problemy, ale nie proponuje dobrych rozwiązań. Nie ma też demokratycznej struktury, to nie wystarczy, żeby wygrać wybory.
Panie Łukaszu?
No, ostatnie wybory pokazały, że wszystko w polskiej polityce jest możliwe, ale mam nadzieję, że to nie będzie realny scenariusz, bo postulaty, które do tej pory zgłaszał Paweł Kukiz, były albo wadliwe, albo nierealne, albo wewnętrznie sprzeczne i póki co wyborcy to tolerują. Myślę, że im bliżej wyborów, tym więcej będzie tych głosów mówiących sprawdzam.
Panie Samuelu?
Ja powiem tak, w dwa tysiące jedenastym roku chyba nikt nie spodziewał się, że Ewa Kopacz zostanie premierem, więc wszystko jest w polityce możliwe. Jeśli chodzi o to, czy będzie dobrym premierem, to myślę, że kampania parlamentarna pokaże po pierwsze, jaki ma rzeczywiście program oprócz Jowów, bo Jowami wszystkiego się nie załatwi, i kto tak naprawdę za, na plecach Pawła Kukiza wejdzie do Sejmu.
A ty, Bożenko, jak uważasz?
A musi być premierem?
No, pytamy na razie, czy w ogóle jest to możliwe, czy taki scenariusz jest realny?
Czy w ogóle jest to możliwe? Ja uważam, że w Polsce wszystko jest możliwe, co pokazały te wybory.
Jak również y, y, wiemy, że nasz kraj jest mocno nieprzewidywalny.
No po prostu ludzie zaczęli mówić, więc i chcą dojść do głosu i to jest, i to jest bardzo ważne. A Paweł Kukiz rozmawiał z ludźmi, nie odwracał się do nich plecami.
Jak myślicie, kto y, stoi za Pawłem Kukizem tak naprawdę, konkretnie? Kto miałby ewentualnie zasiąść w rządzie, jeżeli y, Paweł Kukiz i jego ugrupowanie znalazłoby się w Sejmie?
Tak naprawdę nie wiem, bo jeszcze nie pokazał swojego zaplecza, aczkolwiek po rozmowach ze swoimi kolegami i koleżankami wiem, że to nie jest tak, że Paweł Kukiz nie ma żadnego zaplecza. Już od dłuższego czasu przygotowuje się do, powiedzmy, przewrotu politycznego i chyba w jego partii, z tego co słyszę, będą obecne osoby, które przegrały w wyborach samorządowych. Z Warszawy wiem, że rozmawia z panem Guziałem, też z Bemowem, także myślę, że, że tutaj wśród przegranych w wyborach samorządowych będzie szukał swoich popleczników.
A jak panowie uważają? Czy to może jest tak, że król jest nagi?
Czy obawiam się, że jest gorzej, to znaczy my już trochę wiemy, kto za Kukizem stoi. I tak w Warszawie, jak i na Dolnym Śląsku to są, to są tacy Macherzy od najbardziej ordynarnego politycznego biznesu.
No właśnie, kto to jest, bo wszyscy chcielibyśmy wiedzieć.
To są ludzie, którzy po prostu żyją ze stanowisk samorządowych. Na Dolnym Śląsku to jest taka ekipa. W Warszawie to są na przykład ludzie z warszawskiej wspólnoty samorządowej, która była taką zbitką ludzi, którzy nie zmieścili się w innych partiach, więc e, to nie jest nawet tak, że nie ma tego zaplecza. Obawiam się, że ono jest i ma nie najsympatyczniejszą twarz.
To jest chyba problem każdej partii, która idzie do wyborów z hasłami antysystemowymi. To znaczy plusem jest to, że teraz każdy atak na Pawła Kukiza on będzie przedstawiał jako atak tego znienawidzonego establishmentu i będzie próbował przekuć na...
To jest wygodna pozycja w sumie.
Tak, będzie próbował przekuć na własną korzyść. Problem zaczyna się, kiedy taka partia dochodzi do władzy, bo wtedy trzeba wziąć odpowiedzialność i trzeba podejmować decyzje. I to zazwyczaj prowadzi do albo poważnego kryzysu, albo rozpadu takiej partii. I najlepszym przykładem tego jest Samoobrona, która póki mogła występować jako ta partia antypolityczna, zyskiwała. Kiedy weszła do rządu i musiała wziąć odpowiedzialność za konkretne stanowiska, no okazało się, że nic tego ugrupowania nie trzyma, a poparcie społeczne spadło.
Panie Samuelu, a kto się pana zdaniem bardziej boi Kukiza, P O czy PiS?
Trudno powiedzieć, bo wybory prezydenckie pokazały, że Platforma Obywatelska ma rzeczywiście obiektywnie więcej do stracenia, jeśli chodzi o, o tych, którzy poszli zagłosować na Pawła Kukiza. Ale tak naprawdę właśnie ten program pokaże, komu on może najwięcej zabrać. Czy to będzie też w jakiejś formie lewicy socjalnej, czyli może bliższej Prawu i Sprawiedliwości, czy to będzie lewica ideologiczna, czyli na przykład sprawa dostępu do narkotyków. Trudno powiedzieć. Właśnie ten, tym wygrał też Paweł Kukiz, że w kampanii pre- prezydenckiej skupił się głównie na Jowach, skupił się głównie na takiej warstwie estetycznej. Ja jej nie ignoruję, tylko ona, ona rzeczywiście była obecna, czyli że politycy powinni służyć, powinni też słuchać tego, co chcą wyborcy. Myślę, że też ta dyskusja trochę pompuje, znaczy nie, nie, nie w tym studiu, ale generalnie, która się odbywa od dłuższego czasu, też trochę pompuje Pawła Kukiza. Kto za nim stoi, to zobaczymy też niedługo. Matka Kurka jakąś listę opublikował, która rzeczywiście też przedstawia wiele nazwisk osób, które kiedyś tam próbowały w polityce. Jest to duża niewiadoma, ale, ale myślę, że to też jest ciekawa odpowiedź na to, jaką mamy rzeczywistość teraz. Znaczy, dlaczego Paweł Kukiz jest tak popularny.
A kolejne ugrupowanie, które według sondaży może się znaleźć w Sejmie, to Nowoczesna kropka P L. Czy to ugrupowanie może odmienić polską politykę?
Jeszcze jakby do tego pani poprzedniego pytania, komu zabiera Paweł Kukiz, jakby sięgnąć do tego sondażu, na który się państwo powołali, tam takie badania zrobiono i okazuje się, że Kukiz przede wszystkim przyciąga ludzi, którzy wcześniej na nikogo nie głosowali albo nie znajdują dla siebie reprezentacji, to jest siedemdziesiąt pięć procent jego wyborców, czy koło siedemdziesiąt procent, ale e, kilkanaście czy nawet dwadzieścia procent to są wyborcy PiSu, a więc paradoksalnie to właśnie Prawo i Sprawiedliwość może się Kukiza e, bardziej obawiać niż Platforma.
Bardzo dużo młodzieży jest, która głosowała na Kukiza.
Platforma to też prawda.
Tak, ale także wyborcy właśnie Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast Ryszard Petru, którego już tutaj widzimy, odbiera poparcie bardziej Platformie Obywatelskiej.
No właśnie, ja zapytałam o Nowoczesną kropka P L, bo według tych sondaży ewidentnie Nowoczesna kropka P L wskakuje w tym nowym rozdaniu. Bożeno, ja słyszałam, że tobie się ten program bardzo spodobał.
Mnie się bardzo ten program podobał. Przeczytałam dwa wywiady z panem Ryszardem Petru i w wielu wypadkach zgadzam się z jego tokiem myślenia, z jego chęciami zmian, które są w Polsce. I te chęci zmian o tyle mi się podobają, że one mają być małymi kroczkami. To nie jest wielki skok na żadną kasę, bo P O zostawiła po prostu dużo długów. Natomiast jest chęć po prostu rozmowy z ludźmi i jest chęć małymi kroczkami wyprowadzić nas z, z tego dołka, który, który ostatnio powstał. I po prostu z, z, zrobić tak, żeby ludziom się chciało żyć. Przecież to jest na, na razie wśród y, ludzi, których ja spotykam, bo ja spotykam i jeżdżę i, i, i metrem, i tramwajem, i autobusem, nie tylko samochodem, samochodem najmniej, bo spróbuj wjechać do centrum. Więc ludzie ze sobą, jeżeli ja zaczepiam kogoś, ludzie ze mną rozmawiają, bo, bo chcą ze mną porozmawiać. No to jest taka ogólna beznadzieja, więc no czekamy na kogoś, kto nam przedstawi program, nam Polakom, takim zwykłym ciułaczom, jakiejś, jakiejś, jakiejś takiej, no, jakiejś, jakiegoś światła, że może być u nas dobrze.
No dobrze, ale czy to, czy tą wizję ma, ma Ryszard Petru i Leszek
Tutaj warto.
Ale nie tylko, nie, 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 nie.
Balcerowicz? <laughs> Nam, nam zagwarantować.
Ryszard Petru ma, ma, ma nie.
Oni nam powiedzą, jak żyć, weź kredyt, bo pracowałem w banku.
Nie, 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 nie tak, nie tak.
Ryszard Petru pracował w banku przecież.
To no nie, pracował w
No ale to co innego
Czym nie, nie da się uciec
banku, jest, jest,
mnie ciekawi.
od...
jest, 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 jest finansistą, to prawda, zna, z, umie, zna, zna się, zna się na pieniądzach.
Znaczy nie siedział przy kasie.
Więc jednocześnie bardzo dużo, bardzo dużo dobrego jest, bardzo dużo dobrego jest w PiSie, bardzo dużo dobrego.
To jest... Wie, co grozi bankom.
Więc ja tutaj nie jestem jakimś takim w ogóle politologiem. Wy mówicie językiem polityków. Bardzo mnie to dziwi, że tacy młodzi ludzie. Powiedzcie, dlaczego poszłaś do polityki?
Poszłam do polityki, dlatego że mam realny wpływ na zmianę rzeczy, które mnie otaczają. Jestem radną w tym momencie, widzę, że mogę pomagać ludziom, mogę zmieniać rzeczywistość wokół mnie i to mi się podoba i uważam, że to jest właśnie kierunek, w którym chcę pójść na całego.
No to zobaczcie na to, co dzieje się tutaj na, tej, na tych zdjęciach.
A
Czy uważacie, że to są, to są osoby, których już w nowym rozdaniu nie będzie?
Mhm.
Czy to są te osoby, które tak bardzo drażnią, irytują, wkurzają młodych ludzi? My ich nie chcemy. Jak wy uważacie?
na pewno Na pewno twarze niektóre się już opatrzyły i jak to bywa w polityce i w demokracji, one się wymienią.
To wszystko jest prawda.
Myślę, że Powinniśmy więcej zmienić sposób komunikacji. Nie uważam, żebym ja nie rozmawiała z ludźmi, albo moi koledzy z partii nie rozmawiali z ludźmi. Po prostu widocznie sposób komunikacji, jaki przybraliśmy, nie był odpowiedni. Ale jeszcze chciałam wrócić do Nowoczesnej kropka p l. Fakt jest taki, że kiedy powstaje nowa partia, to rzeczywiście ma ona więcej w sondażach. Później to się weryfikuje, jak już przedstawi się program, jak już troszeczkę się opatrzą te twarze. I muszę powiedzieć, że u Ryszarda Petru jest, jest kilku moich kolegów, którzy mimo młodego wieku byli już i u nas, i u Gowina, teraz poszli do Petru, więc nie...
Spadochroniarze, tak?
No, tak to bym nazwała.
Może szukają po prostu też drogi dla
Bo to jest politycznie,
Może, może
siebie.
właśnie ten, ten język jest politycznym językiem, którego
szukają po prostu...
My cały, cały czas się zajmujemy, albo mówimy ogólnikami, albo zajmujemy się właśnie tymi panami za nami, a nie
pani użyła.
I jedną panią.
odpowiadamy na podstawowe, i jedną panią, i paniami także, na podstawowe pytanie, czego, dlaczego ci ludzie czują się tak źle. To są konkretne problemy, to jest niepewność ekonomiczna przede wszystkim. Tak. To jest to, że ludzie nawet jeżeli dzisiaj wiedzą, że mają na czynsz, to nie mogą mieć pewności, że będą mieli za pół roku. To jest niestabilność zatrudnienia, to jest niesprawiedliwość podatkowa, to jest to, że kasjerka w hipermarkecie w tym momencie uczciwie płaci podatki, a wielka sieć, która ją zatrudnia, nie płaci prawie nic. To są bardzo konkretne problemy, na które trzeba odpowiedzieć, tak?
Czy są równi i równiejsi po prostu.
I dlatego partia Razem wychodzi z konkretnym programem nastawionym na rozwiązywanie tych problemów. I to, myślę, wyróżnia nas od tych dwóch błędnych odpowiedzi, czyli Kukiza i Petru. I dlatego apelowałbym o to, żebyśmy mówili o konkretnych rozwiązaniach i, i właśnie o sprawiedliwości podatkowej, o państwie, które nie zostawia ludzi w potrzebie, o, o stabilnych praca, o stabilnej pracy i wysokich płacach, czyli raczej patrzyli w stronę Skandynawii i krajów zachodnich.
I na koniec jedno zdanie. Czy nastąpi kompletna wymiana?
Nie, to, to nigdy tak się nie dzieje, chociaż polska scena polityczna w porównaniu z krajami zachodnimi jest bardzo płynna. Wystarczy sobie porównać, ilu, ile lat służyli premierowie czy, czy ministrowie w krajach zachodnich. Rzeczywiście Maciej ma rację, że trzeba mówić o konkretach, ale warto zwrócić uwagę, że jednak Petru różni się tutaj znacząco od Kukiza. To znaczy mamy tam również pewne konkretne propozycje w odróżnieniu od tych Jowów, które absolutnie nie odniosą skutku, o jakim mówi Paweł Kukiz.
My pytaliśmy Państwa, czy Paweł Kukiz ma szansę zostać premierem.
Prawda akurat.
dwadzieścia sześć procent odpowiada, że tak, siedemdziesiąt cztery procent, że nie. Ja bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.